Hej, hi, hello kochani wspaniali, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiaj w planie, tak zresztą jak możecie widzieć po miniaturce, mamy szybkie sprzątanie i zobaczymy, ile rzeczy, to znaczy ja już mam zaplanowane, jakie rzeczy chcę zrobić i jakie rzeczy chcę posprzątać i jak to chcę wykonać, ale wiecie, jak z tym planowaniem jest, różnie z tym bywa, prawda? Więc zobaczymy, czy mi się uda zrealizować to, co mam zrealizować w ciągu jednej godziny. Zamierzam podzielić sobie tą jedną godzinę na piętnastominutowe bloki i w ciągu każdego takiego bloku piętnastominutowego mam posprzątać i zrobić jedną rzecz. I dzisiaj do zrealizowania, do posprzątania mamy lodówkę, więc lodówkę będę sprzątała przez piętnaście minut. Ile mi się uda zrobić, tyle zrobię. Więcej czasu nie mam. Może uda mi się też przez to, że będę miała taką trochę presję czasu. Możliwe, że uda mi się posprzątać te rzeczy nawet szybciej, ale zobaczymy. Mam na to i daję sobie na to piętnaście minut, bo więcej czasu po prostu nie mam. Następną rzeczą do ogarnięcia jest posprzątanie tego oto biurka, na którym jest po prostu, powiem to bezwstydnie, z dumą normalnie, że jest syf, więc mam kolejne piętnaście minut na to, żeby posprzątać to biurko. Następne piętnaście minut będę miała na to, żeby posortować, bo nadal mam zimowe rzeczy na wieszaku. O, tutaj, zarówno moje, jak i Arniego. I chcę je pochować. Łącznie tutaj będę miała do zrobienia to, żeby pochować też zimowe wszystkie buty, bo też są tam w przedpokoju niepotrzebnie, bo zimowe połączone teraz z wiosenno-letnimi butami. Zaczyna się z tego wszystkiego robić taka kupka, która rośnie i rośnie i tak naprawdę chodzisz w jednych i tych samych butach, a tych butów jest tyle, że niepotrzebnie tam wszystko leży. Przedłużeniem jakby tej rzeczy do sortowania tych zimowych ubrań jest również posortowanie moich ubrań, które na chwilę obecną jest jak jest. Wiem, że mogłabym to zmienić, ale powiem Wam, to jest mieszkanie, w którym nie będziemy żyć do końca naszego życia, tylko to jest tymczasowa sytuacja, więc moje ubrania w ogóle znajdują się w pudełkach tutaj pod kanapą. Raz, dwa, trzy i tam mam jeszcze jedno pudło w kącie i to jest tyle, jeżeli chodzi o moje rzeczy. Ja się z tego bardzo cieszę, że mam tak ograniczoną ilość tych rzeczy i nadal chcę je jeszcze bardziej ograniczyć, bo chcę przede wszystkim wyrzucać właśnie takie cieplejsze ubrania, których na pewno teraz nie będę nosiła, więc posortowanie i wywalenie tych rzeczy, których na pewno nie będę używała też na tą wiosnę i na to lato, bo bez sensu, że one tam w ogóle są, więc chcę to posortować. I ostatnie piętnaście minut, które będę miała w ciągu tej godziny, to jest coś takiego bardziej już standardowego do sprzątania, czyli poodkurzanie i umycie podłóg. Więc co? Lecimy i zabieramy się za naciśnięcie stopera, bo już mam przygotowane. Ogólnie rzecz biorąc, teraz tak robię, Że przez to, że mam dużo rzeczy na głowie, stawiam sobie, to się nazywa czasomierz akurat tutaj na laptopie, ale na telefonie też również na pewno coś takiego macie. Jak mam coś zrobić, to włączam sobie właśnie taki czasomierz. Robię to przez tyle minut, ile mi odmierza czas i potem się włącza jakby budzik. Nie jakby, tylko włącza się dźwięk, który informuje mnie o tym, że ten czas się skończył. I wtedy kończę tą rzecz, którą miałam zrobić, tak jak teraz właśnie będę robiła ze sprzątaniem, i naciskam znowu ten czasomierz i zaczynam następną rzecz robić. I tyle, ile zrobię, tyle zrobię. Ale cały czas mi po prostu ta praca, cokolwiek to jest, jakiekolwiek zadanie, to codziennie mi trochę idzie to jednak do przodu, z czego jestem bardzo zadowolona i z czego się bardzo po prostu cieszę, że jak idą projekty do przodu. A akurat jest teraz taki okres, że strasznie dużo projektów sobie wzięłam na głowę. Z jednej strony to jest bardzo takie ekscytujące, bo to są wszystkie projekty, które, z którymi ja się utożsamiam i które sprawiają mi radość, ale z drugiej strony czasami czuję się przytłoczona. Ale okej, na razie tak funkcjonujemy. Dobra, koniec już gadania, bo widzicie, prokrastynacja się włącza. No, wracam z powrotem po telefon, bo do tego sprzątania nie nacisnęłam tego stopera, czasomierza. Oh my god. Dobra. Zen. Czasomierz naciskam. Idzie. Muzyczkę chcę sobie włączyć, dlatego też wzięłam telefon. No i co? Zwłaszcza lodówkę muszę przetrzeć z zewnątrz, bo to najprawdopodobniej nie było robione przez długi czas. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, czy nie, no ale to jest po prostu miejsce, w którym się otwiera i zamyka lodówkę, więc wszystko na tym widać. Tak samo tu, tu też jest, tu i tu pewnie jest syf wszędzie, więc ja działamy.
Nie wiem, czy to słychać, ale alarm się już włączył, czyli piętnaście minut już minęło. Zostało mi tylko i wyłącznie przetrzeć drzwiczki kuchni, drzwiczki lodówki. Jakiej kuchni? Drzwiczki lodówki. Koniec. Idę wyłączyć ten alarm. I następna rzecz do zrobienia to piętnaście minut sobie daję na to, żeby ogarnąć to, co tutaj się znajduje i posprzątać, bo daję coraz więcej i coraz więcej. Nie wiem, czy wy też tak macie. Jak macie jeden taki kąt, właśnie moje biurko stało się takim kątem, aczkolwiek nie wiem w którym momencie, że jak jest burdel, to nie odkładam tej rzeczy, którą powinnam na swoje miejsce, tylko wciskam ją tam, gdzie jest właśnie burdel. To znaczy, mówię tutaj o takich rzeczach, które nie wiem, co z nimi mam zrobić, jak właśnie to jest karton z tego H and M, jak robiłam dla Was mały zakupowy haul i te ubranka dalej tam w środku są, więc muszę podrywać z nich metki. Te, które mają iść do prania, to idą do prania, te, które mają iść na wieszak, na którym dalej są zimowe ciuchy, to mają iść na wieszak, tylko po prostu ta bomberka dalej właśnie w środku siedzi, dlatego że wiedziałam o tym, że mam najpierw poskładać i pochować te zimowe ciuchy, żeby ta bomberka Arniego miała swoje <laughs> odpowiednie miejsce. Dlatego potem książki, wiem, że Arniego książki, bo on ma ich trochę, to jest cały stos, dodatkowo ma tam. Tam mu zostawiłam takie książki, które go widzę bardziej interesują, a chcę mu z książkami tak samo jak z tymi zabawkami, które ma pochowane w pudełkach, zrobić też taką rotację, tylko przez to, że nie wiedziałam, co mam z nimi zrobić, gdzie je mam położyć, to walnęłam je właśnie na biurko. I oprócz tego jest jeszcze blok, który Arni używa, no zaraz mi to zjedzie. T-shirt, który potrzebuję na zrobienie szablonu na projekt. Mikrofon, <laughs> którym od czasu do czasu coś dla Was nagrywam, chusteczki, ło, zaraz to faktycznie zjedzie. Więc to wszystko daję sobie na to piętnaście minut. Wiertarka w ogóle tu jest z tyłu. Wkrętarko, wiertarka. A, wiem czemu. Bo też, nie wiem, no na pewno to zauważyłyście, namiot zniknął tutaj z pokoju, który był rozstawiony, a zniknął ze względu na to, że strasznie mnie wkurzało to, że on się zsuwał z tych tyczek i opadał na ziemię. I też Arni robił coś takiego, że przechodził sobie, wchodził sobie do namiotu, potem wychodził tymi materiałowymi częściami, przez co on go zwalał, bo ten namiot nie był na tyle stabilny, więc co ja chcę zrobić, dlatego tam mam tą wkrętarkę przygotowaną. Mam nadzieję, że znajdę w końcu na to czas, bo taka sytuacja też jest już od miesiąca albo nawet od dwóch, że chcę przewiercić w tych tyczkach drewnianych od namiotu dziury I je połączyć tak, żeby nie było możliwości tego, żeby się ten namiot sam od siebie składał. Dobra, Hope tutaj już czeka. To jest informacja i znak dla mnie, że cisza! Trzeba przestać gadać, tylko zabrać się za porządek biurka. Stół przez sam fakt tego, że jest pusty, wygląda przepięknie. Teraz zabieram się za te ubrania zimowe i zasortowanie moich rzeczy. Na szczęście ubranka Arniego są przecudnie, przepięknie posortowane i poukładane, bo robiłam to w zeszłym tygodniu albo dwa tygodnie temu. Jak oglądacie i podążacie za mną na Instagramie, to zapewne o tym wiecie, bo tam się chwaliłam tym, jak zorganizowałam Arniemu wszystko. A że on ma wszystko poukładane, to najwyższy czas na to, żebym również i ja miała swoje ubrania poukładane. Lecimy. E, rękawiczki, <laughs> czapka, najwyższy czas chyba to zabrać. Arniego rękawiczki, chusta, te czapeczki mogę zostawić, komin też. No ale tą czapkę raczej jej już nie ubierze, chyba że zmieści się jego głowa na przyszły sezon zimowy. Nie wiem, czy się zmieści. Jeszcze ją schowam. Okej. Skończyłam układanie tych ubrań. Zajęło mi to dokładnie osiemnaście minut. Powiem Wam, że wszystkie te czynności dzisiejsze, które wykonuję, one zajmują mi za każdym razem odrobinę więcej czasu niż piętnaście minut, więc to jest piętnaście plus dwa, piętnaście na czas, albo tak jak teraz widzę, osiemnaście minut, więc nie jest tak źle, ale przez ten czasomierz, bo czemu ja ten czasomierz daję, to jest dlatego, że to nakłada na ciebie taką trochę presję, że musisz się pospieszyć, aż jestem normalnie bez dechu trochę, ale daje ci to coś takiego, takiego kopa do motywacyjnego trochę, że jesteś go, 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 skup się, skoncentruj się na tym, co masz robić, nie chwytaj za telefon, nie przeglądaj na rolkach, nie oglądaj czegoś dodatkowego, nie myśl o tym, co chcesz dzisiaj ugotować, albo ile jeszcze rzeczy masz zrobić. Nie ma. Tutaj po prostu masz to piętnaście minut i dlatego to jest takie mega fajne. Dajcie mi znać, jak spróbujecie czegoś takiego. Oczywiście to nie musi być piętnaście minut, bo ten czasomierz można sobie ustawiać na różnego, różnej długości czas. Wszystko wedle Was. Możecie sobie nawet ustawić na pięć minut, jak potrzebujecie robić jakieś mega speed, szybkie rzeczy, do których potrzebujecie takiej ekstra motywacji. A czasami też jest, wiecie, fajnie zrobić coś takiego dla samego wyzwania, bo to Was może wzbudzić coś takiego, takie endorfinki, które wynikają z adrenaliny. To jest coś podobnego na zasadzie, jak są zawody jakieś i macie presję tego, że są inni uczestnicy, albo macie presję właśnie czasu, że jest bieg tam na sześćdziesiąt sekund, teraz wymyśliłam, nie ma czegoś takiego, a może nawet jest, ale macie taką presję i ta presja w was wyzwala również adrenalinę, a adrenalina powoduje to, że jesteście szczęśliwsze. Na przykład ćwiczenia powodują u nas to, że czasami nam się nie chce ich robić, ale później się super czujemy. I właśnie taki czasomierz powoduje coś bardzo podobnego. Czasami nam się nie chce tego zrobić, ale jak to wykonamy i jeszcze jak wykonamy to w ogóle w tym czasie, który sobie założymy, to daje nam taką: ja zrobiłam to. To jest po prostu nasza ludzka psychika. Dobra, naciskam po raz ostatni. Pstryk, piętnaście minut, odkurzanie, mycie podłogi i koniec.
Jak kamerka zechce się skoncentrować, to będę mogła powiedzieć oficjalnie, że finito i zostało mi jeszcze, no nie chcę się skoncentrować, proszę Państwa, minuta czterdzieści jeden do końca. Więc odkurzanie i mycie podłóg poszło mi najlepiej, najszybciej i możliwe to jest właśnie dlatego, że to jest czynność raczej taka powtarzalna, którą się wykonuje częściej aniżeli pozostałe rzeczy. No ale cała godzina została wypełniona, skończona z sukcesem czasowym. Może jeżeli chodzi o jakość, to na pewno jest wiele niedociągnięć, ale jest to zrobione. Ja się czuję bardzo dobrze i ja się czuję, że są jakieś postępy, że coś zostało posprzątane, że te rzeczy na wieszakach już nie są zimowe. Więc jest progres. I ja się z Wami będę już żegnać w tym vlogu, dziękując Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa, kochana, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia. O! Ściana wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu albo też filmie. Pa, kochani wspaniali. Bye! Właśnie, idealnie. Czas iść jeść. Bom głodna.